Witajcie, spotykamy się ponownie. Dzisiaj troszeczkę szybciej zaczniemy rozgrzewkę, energetyczniejszą i zaczynamy. Głęboki wdech nosem i wypuszczamy ustami. Jeszcze raz głęboko wdech nosem i wypuść ustami. Ok, stajemy sobie na szerokość bioder, tak, stopy przyklejone do podłogi i zaczynamy od ramion. Tak, mocno kręcimy w tył. Staramy się, żeby nasze łopatki z tyłu się łączyły. Zataczamy takie koła mocno, energicznie. Tak, kręcimy mocno do tyłu. I to samo robimy w przód. Mocno, tak. Kręcimy do przodu. Rozgrzewamy nasze ramiona. Zatrzymaj. Ok. Ramiona, rączki na ramiona. Kręcimy sobie takie kółeczka do przodu. Tak. I to samo robimy w tył. Ok. I teraz wyciągamy nasze ręce w górę, dodajemy do tego stopy, odrywamy pięty i jak najwyżej wyciągamy naszą rękę do sufitu. Tak, wyciągamy się mocno w górę, nie zapominamy o piętach, odrywamy tylko piętki i wspinamy się na palce. Tak, góra. Oczywiście oddychamy, pamiętamy o oddechu. I wyciągaj jeszcze w górę mocno, wyciągaj się. Ok, zatrzymaj, ręce zostają w górze i uwaga, ściągamy mocno łopatki z tyłu i unosimy ręce w górę. Tak, wdech i opuszczamy wydech, spinamy mocno z tyłu łopatki, wydech. Wdech, wydech, otwórz klatkę piersiową, unieś ręce. Tak, wydech, wydech, wdech i wydech. Ok, opuść ręce. Przechodzimy do marszu. Dołączamy do tego ręce, maszerujemy, tak, ręce również pracują mocno, tak, energicznie, energicznie. Dzisiaj zakładamy sobie obuwie sportowe, bo będziemy troszeczkę więcej robić w pozycji stojącej. I uwaga, rozchodzimy się szeroko do boku, raz, dwa, trzy i wracamy ponownie do wąskiej pozycji. I jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, szeroko, energicznie i wracamy. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, na zewnątrz, tak, maszerujemy i góra. I jeszcze niżej próbujemy zejść, nisko, nisko maszerujemy i góra. Tak jest, jeszcze raz. Na zewnątrz rozchodzimy się, szeroko, szeroko, tak, zatrzymujemy przez chwilkę tą pozycję i wracamy w górę, ok. Znowu schodzimy do szerokiej pozycji, rączki na bioderka i uwaga, akcentujemy paluszkami o podłogę. Kołyszemy się z prawej strony na lewą.
Wyciągamy plecy proste, brzuch wciągnięty. Tak, i uwaga, dołączamy sobie do tego rękę i kręć. Prawa, lewa. Tak, mocno przeciągamy. Tak, skręcamy się do boku, skręcamy się razem z naszą nogą. Bioderko skręca. Energiczne skręty do boku. Raz, dwa. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Wyciągnij daleko swoją dłoń. Tak. Teraz spróbujmy wyciągnąć obie dłonie w górę. Mocno wyciągamy się. Góra. Skręcamy cały tułów. Mocno sięgamy wzrokiem za naszymi dłońmi. Patrzymy do góry i wyciągamy się. Jeszcze. Góra. Tak, oczywiście powtórzenia sobie robicie więcej razy niż ja pokazuję. Tak jest. Teraz uwaga, w górę wyciągamy się na przemian. Prawa, lewa, wyciągnij w górę. Tak. Dalej akcentujemy sobie palcami o podłogę. Wyciągamy jeszcze w górę. Tak jest. Teraz próbujemy zatoczyć koło do tyłu. Wdech, wydech. Pamiętamy przy każdych ćwiczeniach o oddechu. Kręcimy tak w tył. Ok, to samo spróbujmy do przodu. Kręcimy przód. Kręcimy przód jeszcze. Raz, dwa i trzy. Ok, teraz rączki na bioderku. Uwaga, pięta do pośladka. Uginamy kolano. Piętą do pośladka. Uwaga, ręce na wysokości klatki piersiowej i spinamy z tyłu łopatki. Tak jest. Spinamy mocno. Pięta przy pośladku. Jeszcze. Tak jest. Mocno, tak, żeby nam się rozgrzały mocno mięśnie ramion. Kręcimy. Jeszcze. Przyciągaj, przyciągaj poślad-, do pośladka piętę. Super. Zatrzymujemy. Ok. Głęboki wdech nosem i wypuść ustami. Tak? Uwaga, rączki do boku i teraz dłonią prawą dotykamy lewe kolano naprzemiennie. Tak, dotykamy prawa lewą, lewa dotyka prawego kolana. Unosimy kolanko dłonią. Jeśli komuś nie sprawia trudności dotknięcie dłonią, próbujemy dotknąć łokciem, ale oczywiście skręcamy całym tułowiem, tak, nie uginamy pleców. Raz, łokciem, tak, dociągamy do kolanka, jeszcze próbujemy, świetnie. Jeszcze na zmianę, ok, może komuś się uda dosięgnąć do stopy. Próbujemy dosięgnąć stopę z przodu, tak. Oczywiście prawa ręka lewe, lewą stopę, lewa dotyka prawą. Zatrzymaj, ok. Próbujemy to samo zrobić do tyłu, tak, na przemian. Sięgamy naszą piętę z tyłu i to samo, przemienna ręka, czyli prawa ręka lewą, lewa dotyka prawą. Ok, zatrzymaj. Tak jest. Teraz uwaga, troszeczkę ćwiczenia koordynacyjne. Kolanko w górę lewe, unoszę prawą rękę, zatrzymuję i zamiana. Lewa z prawą, Prawa z lewą. Tak, unosimy w górę, unosimy w górę, naprzemiennie. I raz, dwa, tak jest. Pamiętamy, żeby to była naprzemienna noga i naprzemienna ręka. Unosimy jeszcze. Wdech, wydech. Pamiętamy o oddechu. Tak, oddychamy. Przy każdym ćwiczeniu nie zapominamy o oddechu. Świetnie. I zatrzymaj. Ok. Stajemy teraz w szerokim rozkroku. Tak, nasze rączki jadą wzdłuż tułowia. Zatrzymujemy się na wysokości kolan i teraz uwaga, robimy takie, garbimy plecy, czyli głowa schodzi do dołu i prostujemy się, długa szyja przed siebie. I znowu zaokrąglamy nasze plecy i prostujemy się w przód, wyciągamy. I jeszcze zaokrąglamy, główka idzie w dół i dociskamy do dołu. Uwaga, teraz dłonie dosięgają do podłogi, również zatrzymujemy się w tej pozycji i unosimy w górę. Wyprostuj, lekko plecy <clears throat> ugięte, dotykamy podłogi i wracamy dłońmi na kolana, prostujemy plecy. Dłonie do podłogi, dotykamy kolan, wracamy. Dotknij podłogę, lekko zaokrąglone, plecy, wracamy, prostujemy. I jeszcze raz. Dotknij, staraj się, żeby kolana były wyprostowane i wracamy. Ok, powolutku jedziemy do góry, łączymy nasze stopy. I jeszcze raz głęboki wdech, nabierz powietrze i wypuść. Ok. Teraz schodzimy do pozycji niskiej, czyli siadamy sobie, tak. Zrobimy parę ćwiczeń wzmacniających nasze mięśnie brzucha. Z tej oto pozycji, trzymając się leciutko dłońmi tutaj pod kolanko, próbujemy zejść do pozycji leżącej, czyli uginamy lekko nasze plecy, kręg po kręgu staramy się przykleić do materaca powolutku, tak, zatrzymujemy się, ok. Wyciągamy ręce do tyłu, nogi są na szerokość bioder, stopy przyklejone do podłogi. I teraz uwaga, odrywamy nasze ręce, łopatki, dłonie kierujemy pomiędzy nogi i wracamy z powrotem do tyłu. I tu jest wdech i wydech. Wdech, napinamy mięśnie brzucha, wydech, jeszcze wydech i wydech. Tak, jeszcze wdech i wydech, jeszcze. Pamiętajcie o oddechu. Ręce do tyłu, wdech i wydech. Tak jest, jeszcze wdech i wyciągnij wydech. Nabierz powietrze, wypuść. Jeszcze raz. Nabierz powietrze i wypuść. Ok, teraz nasze rączki będą y, <clears throat> Znowu do przodu wędrowały, z tym, że zatrzymujemy sobie dłonie tutaj na wysokości ud i zatrzymując tą pozycję delikatnie wachlujemy. Brzuch jest napięty, nic nie robimy, oddychamy i unosimy nasze dłonie, wachlujemy góra, dół, zatrzymujemy sobie, liczymy sobie do pięciu. Raz, dwa, pięć wydechów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wracamy wdech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wracamy wdech. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wdech. Tak, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wdech. Jeszcze ostatni raz spróbujmy. Dwa, trzy, cztery, pięć i wdech. Ok. Teraz uwaga, uginamy łokcie, dłonie leciutko tylko przy uszach i prawa ręka na zmianę z lewym kolankiem dociągamy i wracamy. Ćwiczymy sobie teraz mięśnie skośne. Przyciągnij i wróć. Na przemian, tak? Raz prawą, raz prawo kolanko przyciągamy do lewego łokcia, raz lewe przyciągnięcie, wydech, kładziemy się wdech. Wydech, wdech, wydech, wdech. Tak, przyciągamy po skosie, wydech, wydech, wdech. Dla osób, które już to ćwiczenie nie, nie sprawia im trudności, można oderwać stopy od podłogi. I uwaga, robimy to na zasadzie naprzemiennie, czyli nogi cały czas uniesione, raz, nie kładziemy się, tylko cały czas pracujemy, brzuch napięty i na zmianę. Piętą atakujemy do przodu i zamieniamy, robimy taki rowerek z dotknięciem łokciem do kolanka, wydech, wdech, oczywiście oddychamy. Jest to już wersja, jeśli ktoś ma siłę, próbuje naprzemiennie, raz, dwa, tak? I jeszcze spróbujmy chwileczkę. Pamiętamy, noga do przodu, do wyprostu, tak? Zamieniamy, uginamy kolanka. Oddychaj, oddychaj. Okej. Opuść nóżki, zatrzymaj. Tak, teraz uwaga, ręce wzdłuż tułowia. Unosimy sobie obie nogi do góry. Złączyć można stopy razem. Tak, i znowu ręce do tyłu i to samo, uwaga. Wdech, wydech i wdech. Nogi są cały czas uniesione, tak? Zatrzymujemy i powrót. Wdech, wdech i wydech. Tak jest. Trzymamy cały czas nogi uniesione, nie opuszczamy. Ok, zatrzymaj. Tak. Teraz uwaga, rączki dajemy sobie wzdłuż tułowia. Przyciągamy na chwilkę kolanka do klatki piersiowej. Zatrzymujemy, przyciągnięte. Czoło kierujemy sobie do kolan i wytrzymujemy chwilkę w tej pozycji.
I odkładamy nasze nóżki, tak. Teraz uwaga, ręce w bok i ćwiczenie, które wykonujemy przy wszystkich częściach naszych spotkań, czyli stopy, na ze-, stopy, na, stopy przyklejone, kolanka na jedną stronę, swobodnie opadają i to samo na drugą stronę, tak. Dociągamy kolanami do podłoża i wracamy. I to samo, luźno, swobodnie, nasze stopy, kolanka opadają raz na prawą stronę, raz na lewą stronę. Tak, zatrzymujemy. Jeszcze raz. Dociągnij na lewą stronę, dociągnij na prawą stronę. Ok. Teraz uwaga, wyprostuj dwie nogi, tak. Unieś prawe kolanko, chwyć się za nie. Tak. I teraz prawa ręka jest wzdłuż tułowia, a lewą ręką przeciągamy nasze kolanko na drugą stronę i zatrzymujemy się przez chwileczkę w tej pozycji. Tak, rozciągamy, rozciągamy. To jest ćwiczenie znakomite na kręgosłup dla tych, którzy mają różne problemy. I to samo robimy z drugą nóżką, czyli unosimy kolanko, jeśli to jest lewe, to prawą ręką. Przeciągamy kolanko na drugą stronę, staramy się docisnąć do podłogi. Zatrzymujemy się w tej pozycji. Tak, wytrzymaj, wytrzymaj i wracamy swobodnie z powrotem nóżki. Jesteśmy ułożone w pozycji bocznej, tak? Leżymy sobie na boczku. Głowa, można sobie ugiąć łokieć, położyć pod głowę, jeśli komuś jest ciężko leżeć tak na płasko. Można zrobić to sobie w ten sposób. Podkładamy łokieć, ręka z przodu, plecy wyprostowane i uwaga, górną nogę unosimy, tak? Unosimy w górę, palce skierowane są do przodu i unosimy tylko nóżkę w górę i wraca z powrotem, tak? Jeśli komuś jest łatwiej, może spróbować sobie tą rękę podpierającą unieść do góry i wytrzymać w takiej pozycji. Tak? Można również na bioderku sobie ją ułożyć. A jeśli komuś jest ciężko zatrzymać równowagę, kładzie ją sobie po prostu tutaj z przodu, przytrzymuje. Ok, teraz uwaga, próbujemy położyć rękę, wyprostować, położyć głowę i unieść dwie nasze nogi. Mocno napinamy mięśnie brzucha i opuszczamy. Dwie w górę unosimy. Unieś do góry i opuść. Pamiętamy o oddechu, wdech i wydech. Unieś dwie nogi, chwilkę zatrzymaj i opuść. Tak. Unosimy w górę napięte mięśnie brzucha. Opuszczamy i jeszcze raz unieś do góry i opuść. Ok. Teraz uwaga, ręka z przodu. Uginamy kolanka i dociągamy kolanami do łokcia i wyprostuj. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Dociągamy kolankami do łokcia i prostujemy. Wydech, wdech Wydech i wdech, ok? Uginamy kolana do klatki piersiowej, przyciągamy. Tak jak jesteśmy na boku, unosimy się w górę w tej pozycji, tak? Przekładamy nasze nóżki na drugą stronę, hop. Układamy się znowu w wygodnej pozycji na drugiej stronie. Przypominam, jeżeli komuś jest ciężko leżeć płasko, podnosi sobie, ugina sobie łokieć i podkłada sobie łokieć. Ręka z przodu. Unosimy nogę w górę. Tak. Jeżeli czuję, że mam zatrzymaną dobrze równowagę, daję sobie rękę na bioderku, a mogę również spróbować unieść rękę do góry, wytrzymać. Tak, palce skierowane są do przodu i unosimy, napinamy. Nogę unosimy w górę, brzuch napięty, plecy proste, leżymy w jednej linii, leżymy w jednej linii i trzymamy. Ok, położyć rękę z przodu i teraz uwaga, unosimy dwie nóżki do góry. Tak jest. Unosimy obie do góry. Napnij mięśnie i opuść. Napnij i opuść. Tak jest. I znowu można spróbować z ręką na biodrze i zatrzymaj. Do góry, opuść. Można spróbować z ręką wyprostowaną zatrzymać na chwilę, opuścić. Zatrzymaj, opuść. Tak jest. Teraz uwaga, ręka z przodu. Uginamy kolanka, przyciągnij. Hop. Wydech, wdech, wydech, wdech. Oba kolana do łokcia. Wracam. Wydech, wdech, wydech i wdech. Ok. Podciągnij kolanka do klatki piersiowej, tak jak jesteśmy na boku. Unosimy się w górę do siadu. Zatrzymujemy się w tej pozycji, stopy złączone. Stopy mamy złączone. Tak, trzymamy. Wyprostuj rękę w górę. I teraz uwaga, spróbuj zrobić skłon do boku. Tak, trzymamy. Trzymamy, rozciągamy. Raz, dwa, trzy. Możesz, jeżeli Ci jest ciężko, możesz sobie położyć rękę na chwilkę i to samo próbujemy jeszcze raz. Raz, dwa i trzy. Ok, przekładamy nóżki na drugą stronę, ponieważ na tamtej stronie nie robiłyśmy jeszcze. Stopy złączone. Trzymamy się za stopy. Ręka uniesiona i robimy skręt. Raz, dwa, trzy. Wracam. Raz, dwa, trzy i wracam. Jeśli w tej pozycji komuś jest ciężko, klęka sobie, siada pośladkami na stopy, rękę kładzie na podłodze i wtedy robimy taki sam skręt, rozciągamy mięśnie, skoś mocno ręką do boku, rozciągnij, tak? I to samo robimy na drugą stronę, rękę połóż, rozciągaj, raz, tak, rozciągamy boczne, Trzymam, trzymam i zatrzymujemy. Ok, teraz jeszcze sobie usiądziemy. Siad prosty, wyprostuj swoje nogi, tak? Ręce dajemy dłońmi do pośladków. Mocno otwieramy klatkę piersiową, wytrzymujemy chwileczkę w tej pozycji. Długa szyja do przodu, wytrzymaj, tak? Ok. Zatrzymujemy teraz, uwaga, ręce w górę, wdech, wyciągnij się i próbujemy jak najniżej zjechać do przodu, próbujemy złapać swoje stopy, paluszki. Następnie schodzimy niżej, łapiemy się za piętę, dociskamy. Jeśli się komuś uda, można sięgnąć głową do kolan, schodzimy nisko i powolutku wracamy. Ok. Jedna noga ugięta, do siebie przyklejamy, drugą nóżkę dajemy sobie do boku, tak, wyprostować. Ręka na wyprostowanej i rękę drugą unosimy w górę i robimy również skłon do boku. Tak, pochylamy się w prawą stronę, ręka wydłużona, patrzymy się za nią w górę. Raz, dwa, trzy, zatrzymaj. Teraz uwaga, obie rączki wyciągamy w przód, dłonie do podłogi i robimy taki skłon w przód. Jeśli się komuś uda, może nawet dosięgnąć czołem do podłogi, zatrzymać chwilę w tą pozycję. I wracamy. To samo robimy na drugą, czyli noga do siebie, do wewnątrz, drugą nóżkę dajemy do boku, kładziemy na niej rękę, drugą unosimy w górę i robimy skręt do boku, tak, pogłębiamy. Zatrzymaj, ok. Teraz próbujemy ułożyć dwie ręce w przodzie. Dotykamy do podłogi i przytrzymujemy chwileczkę tą pozycję. I powolutku wracamy. Teraz uwaga, robimy siad skrzyżny, tak? Czyli taka pozycja, zatrzymaj. Uwaga, dwie ręce w bok, jedna ręka na kolanku, drugą rękę dajemy z tyłu za siebie i zerkamy powoli do tyłu. Przez chwileczkę zatrzymaj tą pozycję. Zatrzymaj przez chwilę tą pozycję. I to samo robimy na drugą stronę. Jedna rączka na kolanie, drugą dajemy z tyłu na podłogę i przez chwileczkę wytrzymujemy sobie w tej pozycji. I wracamy na środek. Głęboki wdech, tak? I robimy skłon do przodu, czyli jak najdalej dłonie, wyciągnij w przód. Spróbuj położyć łokcie, położyć łokcie. Głowa jest pochylona do przodu, luźno, swobodnie i w tej pozycji zatrzymujemy się na chwilkę. Rozciągamy I powoli unosimy w górę, tak. Dłonie dajemy pod pośladki i próbujemy z tej pozycji wstać do góry. Odrywamy dłonie, hop, przenosimy je do przodu, zatrzymać się na chwilę na całych stopach. Pośladki w dół, całe stopy, tak? Zatrzymujemy się. Teraz ręce, uwaga, kładziemy na podłodze i powolutku będziemy się unosić od góry, czyli najpierw pośladki w górę, najpierw pośladki w górę, wyciągnij pośladki, zatrzymaj, złącz stopy razem. Jeśli możesz, złap się pod łydki, przyciśnij głową do kolan, przytrzymaj. I teraz powoli, kręg po kręgu, podrywaj się do góry, rolujemy brzuch. Wyciągamy, wyciągamy się mocno w górę. Tak, patrzymy się za dłońmi. Wyciągaj raz prawą, raz lewą rękę do góry, do sufitu. Ciągniemy mocno góra. Ok. I luźno, swobodnie opuszczamy. Tak. Zatrzymujemy się jeszcze na chwileczkę w lekkim rozkroku. Tak, zatrzymaj. Wyciągnij jeszcze raz obie ręce w górę. Jedną ręką chwyć się pod łokieć i mocny skręt wykonaj do boku. Tak. Zatrzymujemy. I to samo robimy na drugą stronę. Wyciągnij rękę, chwyć się za łokieć. Skręć do boku, przytrzymaj. Wyciągnij, ok. I luz, swobodnie. Luźno, swobodnie, tak, wszystkie mięśnie rozluźnione. Możemy frunąć. I wdech, i wydech. Jeszcze raz wdech głęboko i wypuszczamy ustami. Dzięki bardzo, cześć, do zobaczenia.